Horoskop miesięczny dla znaku zodiaku Bliźnięta. W lutym, Bliźniaku, oddasz się przyjemnościom życia towarzyskiego. Będziesz bardzo błyskotliwy, pełny inwencji twórczej i radości. Jest to bardzo korzystny dla Ciebie czas na wszelkie wyjazdy, więc jeśli coś już zaplanowałeś, możesz spodziewać się bardzo udanego wypoczynku. Poznawanie nowych ludzi, imprezy w większym gronie osób, rozmowy do białego rana, a od rana sport, ruch, wyzwania. To wszystko sprawi, że poczujesz się jak w raju. Możesz wziąć udział w wielu zabawach i imprezach, a w Twoim życiu osobistym, Bliźniaku, może pojawić się sporo zmian, które wciągną Cię bez reszty. Dopiero pod koniec miesiąca poczujesz się zmęczony, przygaszony. Będziesz także wiele analizował i rozmyślał. Będzie to czas na refleksję i wyciągnięcie odpowiednich wniosków. Może okazać się, że ktoś, kogo darzyłeś zaufaniem, bardzo go nadużył i jest wobec Ciebie nieszczery. W pracy nastąpią zmiany na lepsze. Wiele się w tej kwestii wydarzy, co spowoduje, że życie wydawać się Tobie będzie o wiele ciekawsze. Bardzo możliwe, że zmienisz, Bliźniaku, stanowisko awansując lub też całkowicie rozpoczniesz nowy zawód. Jeśli nadal jesteś na etapie poszukiwania stałego zajęcia, możesz spodziewać się korzystnych ofert i w niedługim czasie podjęcia nowej pracy. Luty sprzyjać będzie szczególnie bliźniętom zajmującym się mediami, informatyką i twórczością. W stałych związkach atmosfera będzie korzystna, bardziej na przeżywaniu wspólnych przygód niż na okazywaniu miłości i namiętności.